Witajcie drodzy przyjaciele, porozmawiajmy o problemach Fiata Doblo. Fiat Doblo Combo zazwyczaj charakteryzuje się dobrą niezawodnością i trwałością, jednakże warunki te skracają niepotrzebnie długie okresy między przeglądami, zwłaszcza w przypadku najmniejszych silników diesla, a także dwóch czterocylindrowych silników benzynowych. Problemy z elektroniką zdarzają się w Doblo tylko sporadycznie, głównie z powodu usterek spowodowanych utlenianiem styków. Najczęściej jest to awaria drzwi przesuwnych, gdzie okno nie jest wyciągnięte lub nie działa światło. Przy większej liczbie przejechanych mil, czasami dochodzi do wycieków oleju, najczęściej z powodu przecieku skrzyni biegów na półosiach. Niedopełnienie tego obowiązku może spowodować uszkodzenie samej skrzyni biegów z powodu braku oleju. Czasami wycieki z silnika występują, gdy olej wycieka w dół bloku. Najczęściej uszczelka pokrywy zaworów nie uszczelnia. W przypadku silników benzynowych wskazana jest wymiana świec zapłonowych co trzydzieści tysięcy kilometrów, w przeciwnym razie istnieje większe ryzyko awarii zapłonu, pracy na mniejszej liczbie cylindrów, nieprawidłowego działania cewek i przewodów zapłonowych, a niekiedy problemów ze sterownikiem silnika. Podczas jazdy na krótkich dystansach, gdy silnik nie nagrzewa się i nie wyłącza na zimno, istnieje ryzyko gromadzenia się osadów na świecach zapłonowych. Od czasu do czasu zaleca się rozgrzanie silnika i udanie się w dłuższą podróż, aby świece zapłonowe się nagrzały i wypaliły osady na świecach zapłonowych. W przypadku silników benzynowych, w mniejszym stopniu silników diesla, istnieje ryzyko awarii pompy wodnej. Silniki diesla mogą mieć problemy z zatkanym zaworem E G R, częściej w przypadku pierwszego trzech Multijet, szczególnie w przypadku częstej jazdy na zimnym silniku na krótkich dystansach, co objawia się świeceniem się lampki na desce rozdzielczej, słabym przyspieszeniem, zwiększonym dymem silnika i problemami z rozruchem. Czasami E G R można wyczyścić, ale rzadko trzeba go wymieniać. Wraz ze wzrostem liczby przejechanych kilometrów następuje większe zużycie dysz, czego objawem jest nierówna i głośna praca silnika oraz problemy z zimnym rozruchem. Wraz ze wzrostem przebiegu pojawiają się również problemy ze zużytym kołem zamachowym, które powoduje nadmierne wibracje na biegu jałowym i hałas podczas przyspieszania przy niższych prędkościach. Ponadto występują problemy z regulacją turbosprężarki i nadmierne zużycie turbiny, niższe ciśnienie, większe zużycie oleju, wyciek oleju do układu dolotowego i tym podobne. Silniki diesla są wyposażone w filtr cząstek sadzy D P F, którego żywotność zależy od sposobu użytkowania pojazdu, w przeciwnym razie wynosi około dwieście tysięcy kilometrów. Czasami żywotność może być dłuższa, ale czasami nawet krótsza, szczególnie jeśli pojazd jest używany na krótszych dystansach, gdy filtr nie regeneruje się dobrze, ponieważ regeneracja jest często przerywana. Prowadzi to do szybszego zużycia, a tym samym krótszej żywotności filtra D P F.
Problemy są zwykle zgłaszane przez kontrolkę, silnik przechodzi w tryb awaryjny. Bliski koniec filtra D P F zwykle występuje przy zwiększonej częstotliwości regeneracji z niewielkim wzrostem zużycia. Silniki diesla, które wykorzystują długi okres między wymianami oleju, od dwudziestu tysięcy do trzydziestu tysięcy kilometrów, produkują więcej sadzy, co jest również ułatwione przez małą ilość oleju w silniku. Olej ten ma negatywny wpływ na mechaniczne zużycie silnika, niższe sprężanie, większe zużycie oleju, nadmierne zużycie turbosprężarki, dotyczy również silników benzynowych z turbodoładowaniem i mechanizmu napędowego, gdzie istnieje ryzyko awarii łańcucha hydraulicznego i zerwania łańcucha. Długi okres międzyserwisowy jest zagrożony, wpływa to również na regulację hydrauliczną zaworu, co negatywnie wpływa na żywotność zaworu i głowicy cylindrów. Usługi. Chociaż wymiana oleju silnikowego planowana jest co dwadzieścia zero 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 trzydzieści tysięcy kilometrów, zaleca się skrócenie odstępu do piętnastu tysięcy kilometrów jednego roku, szczególnie w przypadku silników pierwszego trzy Multijet i obu silników benzynowych. Wynika to głównie z małej ilości oleju w silniku, przez co olej traci swoje właściwości szybciej, szczególnie podczas częstszej jazdy na krótkich dystansach w mieście z zimnym silnikiem lub większym obciążeniem silnika przy dużym obciążeniu lub wyższych prędkościach. Zalecana klasa lepkości to pięć W czterdzieści dla silników benzynowych i pięć W trzydzieści dla silników diesla. Konieczne jest okresowe sprawdzanie poziomu oleju silnikowego. Układ napędowy obejmuje silniki jeden i cztery dziesiąte Fire, jeden i cztery dziesiąte T-Jet, jeden i sześć dziesiątych Multijet i dwa i zero dziesiątych Multijet przy odstępie między wymianami wynoszącym sto dwadzieścia kilometrów, zero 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 lat dla silników benzynowych i pięć kilometrów, sto pięćdziesiąt lat dla silników diesla. Silnik Multijet zero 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 ma napęd w postaci bezobsługowego łańcucha. Nie należy zapominać o regularnej wymianie świec zapłonowych po przejechaniu trzydziestu tysięcy kilometrów w przypadku silników benzynowych, filtra powietrza po przejechaniu trzydziestu tysięcy kilometrów i filtra oleju napędowego po przejechaniu sześćdziesięciu tysięcy kilometrów.